No i w sumie ciekawe, bo jestem w Oxenfurcie. A. O, tu jest jeszcze tablica. Dobra, tu mamy kupców.
Co dla szanownego pana? Mam wszystko. Od abakusów po żytnią.
Ale będzie tych zleceń? Chodź tu, kupiec.
Czego ci trzeba? Jeśli nie mam tego dziś, będę mieć jutro.
Ej, też można grać. Dobra, na razie nie będę grał, bo było przez chwilę, przed chwilą, ale...
Obaj...
To jest farby. Nie wiem, farby sobie kupię. Nalewkę jedną. Też sobie kupię. Na razie bywaj.
Bywaj.
Znajdź Tamarę w Oxenfurcie.
Mamo, gdzie jesteś?
Gdzie to jest w ogóle? Się wchodzi tu.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej.
Tego na bank nie zrobiłem.
Szukam Tamary, córki barona z Velen. Twój brat powiedział, że ją tu znajdę.
Wojciech cię przysłał, panie?
A jak inaczej dowiedziałbym się, że tu jest?
Poczekajcie, panie, zaraz ją przyprowadzę.
Ale kotek.
Podobno mnie szukasz. Kim jesteś? Mój ojciec cię przysłał?
Miałem sprawdzić, czy żyjesz i masz się dobrze. Jestem Geralt z Rivii.
Czuję się świetnie, Geralcie z Rivii, jak nigdy dotąd w moim parszywym życiu. A skoro już to sprawdziłeś, to żegnaj.
Zaczekaj.
Nie mamy o czym rozmawiać.
Masz prawo być zła na ojca, ale on martwi się o ciebie.
Mam prawo? O, dziękuję bardzo. Jak dobrze zyskać aprobatę najemnika. A mój ojciec martwi się wyłącznie o to, czy ma się czym uchlać.
<laughs> O kurde, to jest dobre. No ale dobra, zrobimy na spokojnie to.
Na pewno nie jest święty, ale jednak zmobilizował całą okolicę do poszukiwań.
Wydaje mi się, że nie ma dla niego w tej chwili ważniejszej rzeczy niż odnalezienie ciebie i matki, a trochę znam się na ludziach.
Szkoda, że wcześniej się tak o nas nie troszczył. Szczególnie o mamę.
Popełnił błąd i jest tego świadomy. Nie usprawiedliwiam go, mówię tylko, że chyba dotarło do niego, co zrobił i że zależy mu na was.
Wspaniale. Przyjęłam do wiadomości. Przyjechałeś tu po to, żeby mi to powiedzieć?
Zanim zgodziłem się, że cię odnajdę, baron opowiedział mi swoją wersję wydarzeń. Jaka jest twoja?
Moja? Jest nudna jak życie wśród bagien. Najwcześniejsze wspomnienie z dzieciństwa to pijany ojciec leżący pod schodami. Utytłany błotem i ściskający flaszkę. Kolejnych kilkanaście lat upłynęło podobnie. Ojciec chlał, znikał na całe dnie. Potem wracał i awanturował się tak, że meble latały. Ach, jak cieszyłam się za każdym razem, gdy musiał jechać na wojnę. Pamiętam, jak wrzeszczał na mamę. Bił ją, aż chrzęściło. A ona płakała.
Ale czub.
Chowałam się wtedy pod łóżkiem i czekałam na ciszę. Ot! I cała historia. Pomnóż to sobie przez dziewiętnaście lat, to wyjdzie ci moje życie. W końcu miarka się przebrała i zadecydowałyśmy, że uciekniemy.
Wojciech twierdzi, że twoja matka miała na rękach dziwne znaki i że jakaś bestia porwała ją w las, to prawda?
Jechaliśmy w stronę rzeki. Nagle mama krzyknęła. Skuliła się, o mało nie spadła z konia. Podjechałam bliżej. Zobaczyłam, że coś się dzieje z jej rękami, jakby płonęły. I wtedy z lasu wyskoczyło to stworzenie. Nie wiem, co to było, ale ryknęło tak, że krew poszła mi z nosa. Widziałam, jak przewraca drzewa. W życiu się tak nie bałam. To, to coś chwyciło mamę i zniknęło w lesie.
To chyba bies, nie?
Chciałam zawrócić i jechać za nimi, ale konie poniosły. Teraz nie wiem nawet, czy ona żyje.
Nie chcę być wścibski, ale wiem, że twoja matka poroniła.
Przez niego popchnął ją. Padła. Wtedy się zaczęło. Byłyśmy same, znikąd pomocy, wszędzie krew. Najgorsza noc mojego życia.
Współczuję. Na pewno obie ciężko to zniosłyście.
Mama była w szoku. Maja czuła, że dobrze się stało, że nie chciała tego dziecka. Musiała mieć wysoką gorączkę, cały czas straciła krew.
Nie chciała dziecka?
Nie. Mówiła, że prędzej rozpruje sobie brzuch, niż urodzi dziecko z jego nasienia.
Co zamierzasz?
Odnajdę mamę.
Wiesz, że to może nie być takie proste.
Bez obaw. Nie jestem na tyle szalona, by myśleć, że dam radę sama. Ale mam nowych przyjaciół. Nowych, potężnych przyjaciół. Oni mi pomogą.
Co to za nowi przyjaciele, jeśli to oczywiście nie tajemnica?
Nie, to żadna tajemnica. Za pośrednictwem Kościoła Wiecznego Ognia udało mi się dotrzeć do łowców czarownic. To prawi i odważni ludzie. Na pewno mi pomogą.
To stąd te lichtarze w twoim pokoju. Czyli postanowiłaś zawierzyć wiecznemu ogniowi.
Kiedy żar płomieni Wiecznego Ognia raz rozpali serce, do końca życia prowadzi człowieka ścieżką prawdy i dodaje mu sił. Życzę ci, żebyś dostąpił kiedyś tego zaszczytu.
Dzięki. Gdy byłem mały, uczono mnie, żeby nie bawić się ogniem, bo łatwo można się sparzyć. A co z twoim ojcem?
On mnie nie obchodzi. Nie wrócę do niego. To zamknięty rozdział mojego życia.
Ciekawe, co zrobimy z baronem.
Proszę, proszę, Wiedźmin. Nie sądziłem, że baron posunie się do tego, żeby wynająć zabójcę potworów. Choć podobno jesteście świetnymi tropicielami.
Zdesperowany ojciec zrobi wiele, żeby znaleźć swoją córkę.
I to mówi Wiedźmin. Podobno mutacje wypierają was z człowieczeństwa. Pozbawiają uczuć.
Znam wielu, którzy nie przeszli mutacji, a są pozbawieni człowieczeństwa. Cieszę się, że wiesz, kim jestem, ale sam dalej się nie przedstawiłeś.
Graden, łowca czarownic w służbie jego królewskiej mości Radowida z Redanii. Musiałeś o nas słyszeć.
Obiło mi się o uszy.
Jeśli krwawy baron przysłał cię po córkę, lepiej od razu pogódź się z tym, że tym razem nie wypełnisz zlecenia.
Dzięki za troskę, ale nie musisz się martwić o moje zlecenia.
Spoko, spoko.
A co do Tamary, sama zdecyduje, co zrobi.
Hmm. To szlachetne z twojej strony zrezygnować z zapłaty dla dobra człowieka. Łowcy i Kościół Wiecznego Ognia są ci wdzięczni.
Dokąd jedziecie?
Tamara musi odpocząć. Wiele ostatnio przeszła. Kiedy ciepło Wiecznego Ognia odbuduje jej siłę, zajmiemy się poszukiwaniami jej matki.
Mam nadzieję, że zrozumiałaś, w co się pakujesz.
Nigdy nie byłam niczego bardziej pewna. Wieczny ogień to najlepsze, co mogło mnie w życiu spotkać.
W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko życzyć ci powodzenia.
Dzięki, że dałeś mi wybór. Bywaj.
Ciekawe. Całkiem inną ścieżką poszedłem przy pierwszym przejściu. Ciekawe. Dobra, wiecie co? Czas chyba zdobyć sobie jakiś inny rynsztunek wiedźmiński. I zaczniemy sobie od gryfa, bo ten rynsztunek kota, tu wam pokażę wszystko, jest dopiero w Novigradzie. On jest dopiero w Novigradzie i on będzie tu na Wyspie, Świ- Wyspie Świątynnej. Tu macie na mapce zaznaczone, już wam pokazuję.
To jest tutaj do góry. Także to jeszcze w ogóle nie będziemy się tam pchać. I tutaj mamy takiego gościa od y, Gryfa.
Kupujcie, Gabriele, obroń się sam! Nie wychodź z domu bez poręcznego samostrzału marki Gabriel!
O kurde. Dobra. Partyjka Gwinta? Nie, to przed chwilą graliśmy w sumie. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje...
Bo tu byłem się rozejrzeć, gdzie są te mapki. I on ma dwie mapki. Raz i dwa. Co on tu ma ciekawego? Buty. Aha, takie rzeczy. Dobra, na razie spoko.
Bywaj.
Pokażcie mi tą mapkę. Pyk. Pierwsza i druga. I tu chyba będą od razu yy, ulepszenia. Tak, będzie jedynka i dwójka, tak mi się wydaje. Zobaczmy. Tak, i tu jest jedynka. No, to mamy zero i jeden, nie? Także zobaczcie, gdzie to jest. I teraz sobie poszukamy chyba od razu, jak już mamy to zadanie. Tak, tutaj sobie polecimy i odwiedzimy tą tablicę. Może się przejedziemy tutaj do tych Nilfgaardczyków. Zobaczymy. No, to już powoli wszystko jest. Na razie te dwa, nie? Bo trzeciego pewnie nie będę mógł za założyć nawet. Dobra, to lecimy tam. Wiecie co? Niestety mała zmiana planów, bo byłem tam zobaczyć sobie te rynsztunki Gryfa i niestety jeszcze teraz tego nie zrobimy, bo tu jest siedemdziesiąty? Nie, sześćdziesiąty czwarty level i byłem tam powalczyć sobie z potworami, to na hita zszedłem i tyle mnie widzieli. Więc teraz idziemy tutaj sobie odblokować jeden punkcik. Dobra.
Znów miałam ten sam sen. Idę przez las.
Widzieliście, jakie mam muskuły?
Tablica ogłoszeniowa i tu jest jakiś piec.
Podążam za szeptem, co mnie prowadzi do tego starego drzewa na wzgórzu.
W środku?
A ja znam te wzgórze i te.
O, jest.
Zsiadłe mleko, jaje, świeże jaje, czyste, w ogóle nie obesrane.
<laughs> Nie obesrane, chłopie? To pokaż mi swoje towary.
Pokaż.
E, tylko wódkę. No dobra, ale będę chodził z wami przez te wszystkie wioski.
A mama mówiła, że jak będę niegrzeczny, to wyśle mnie na słodką ścieżkę.
Czemu nie? Tu już chyba innego kowala nie będzie. Aha. No to teraz tak, wiecie co? Wrócimy sobie do tej sprawy z baronem. Zakończymy ją chyba do końca. Bo widzicie, tutaj te levele są hardkorowe. O, to będziemy mogli zrobić to zadanko. Ochotnik, Novigrad. A to? To jest w Novigradzie? Serio? Aha, w Oxenfurcie. To tam sobie możemy też iść, ale... Dobra, idziemy teraz do barona. Czemu nie?
Pamiętacie mnie?
No i co?
Jesteś stajennym, wyciągnąłem cię z płomieni.
Nie zapomnę wam tego. Macie to w podzięce.
A, to jest ten. Tylko to chciał. Ja idę pogadać z baronem, bo coś mu się pewnie we łbie już kręci. Gdzie on jest? Tutaj? Kleję.
Wiedźminie, pozwól na moment.
O co chodzi?
Co wyście robili z baronem w tę noc, gdy kazał się wszystkim w domach pozamykać?
<laughs>
Musisz o to spytać barona. Gdzie on jest?
Cały czas siedzi w ogrodzie.
Pijany?
Nie, nic nie je, nic nie pije, tylko tam siedzi.
No wiedziałem, że zwariował. To jest baron.
Tu jesteś.
Widzisz te malwy? Te fioletowe. Sprowadziłem je z Nazairu. Anna przeczytała jakieś opowiadanie i koniecznie chciała takie mieć. Godzinami się nimi zajmowała. A jaka była wtedy szczęśliwa. A tamte, takie postrzępione. W Zerrikanii nazywają je rajskimi ptakami, ale Tamara mówiła rajskie smoki. Uwielbiała je. Szkoda, że nigdy nie dowiem się, które najbardziej podobałyby się Dei.
No byłem u Tamary już zobaczyć.
Ale dobrze przynajmniej mieć świadomość, że jej duch jest teraz wolny.
Współczuję z powodu twojej straty, ale niewiele dało się zrobić.
Nie. No teraz już nie. Wiadomo. Było za późno. Mogłem działać wcześniej. Wywieźć je z tego cholernego Velen. To wszystko przez tę zaszczaną dziurę. Tu nic nie mogło pójść dobrze.
Mam informację o twojej rodzinie.
Dowiedziałeś się czegoś? Chodźmy do środka, trochę tu chłodno.
Chłodno? Ja pamiętam, za pierwszym razem poszedłem od razu do barona.
Masz coś nowego?
Twoja córka jest w Oxenfurcie.
Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna. Czemu jej nie przywiozłeś?
Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię.
Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż?
Widziałem, rozmawialiśmy chwilę. Pozwoliła ci przekazać, że nic jej nie jest.
Kiedy wraca do domu?
I że nie wróci do ciebie.
Uhu.
Jak to? Nie wróci. Ale ja tu wszystko dla niej przygotowałem. Pokój czeka, posłałem po nowe trzewiki do Toussaint. Jak to nie wróci?
Im szybciej się z tym pogodzisz, tym lepiej. Spójrz prawdzie w oczy. Nie byłeś najlepszym ojcem.
Prawda. Nie byłem. Ale zmieniłbym się, gdyby tylko wróciła. Gdyby obie wróciły. Może jeszcze nie wszystko stracone. Mówi, że jest w Oxenfurcie. Może jeszcze nie wyjechała, może zgodzi się mnie wysłuchać.
Hmm.
Spróbuj, ale na twoim miejscu nie robiłbym sobie nadziei.
Spróbuję. Muszę. Bez niej, Janeczki, moje życie nie ma sensu. Nie mam nic do stracenia. A właśnie, co z moją Aneczką? Dowiedziałeś się czegoś?
Jeszcze nie, ale mam trop.
No, to na co czekasz?
Aż mi powiesz, co z Ciri, tak jak się umawialiśmy.
Ach, niech będzie. Słowo się rzekło. Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie.
Kolejna historia.
Żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kości miała zastane od leżenia. No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi. Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę.
O.
Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał.
Kolejna historia, fajna.
No, dziewucho, nieźle się spisałaś.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale kto idzie na dzika z mieczem?
Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz.
Aleś nim za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła?
Lepiej nie mówić, nie?
A, tu i tam.
Nie dziwota, jak się sama po szlaku włóczysz.
Teraz już nie jest sama, teraz należy do kompanii.
Ha, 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 no właśnie. Do kompanii należysz, piliśmy razem, o, i odyńca żeśmy upolowali. A, a dalej nie wiemy, skąd żeś się tu wzięła. Kobieta, a ubrana po męsku, z mieczem na plecach. Kim ty właściwie jesteś? Najemniczką?
Kurde. Mówić im tutaj? Dobra, to chyba mogę.
Wiedźminką, choć nie do końca, bo nie przeszłam mutacji.
Wiedźminką! Czyli oprócz fechtunku znasz się na eliksirach i takich tam.
Mniej, ale wiem co nieco.
A bo widzisz, czasem mnie tak w krzyżu strzyka.
Zamknij się, Igrin, nikogo nie obchodzą twoje krzyże. Babę, co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Może chcesz się założyć?
Że mnie konno pokonasz? <laughs> Jasne. O, o co?
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
No, to trochę kiepsko.
Aha.
Co się stało? Strach cię obleciał?
Nie.
No to o co chodzi?
Ten koń należy do mnie.
A.
Ścigać się samym baronem to będzie zaszczyt.
Oho, chciałbym to zobaczyć.
Ja też! Załatwione. Ale jak wygram, biorę twój miecz.
Puh.
Stoi.
No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie. Ruszymy o brzasku.
Będą wyścigi. O świcie. Du, du, du. Mhm. Mm.
Już świta.
Gotowy?
Jak nigdy.
Będziemy się ścigać z baronem.
Ścigamy się do wieży.
Na koń!
To dawaj.
Dalej, Ciri! Nie przynieś nam wstydu!
No. O nie.
Zależy ci na tej klaczy, co?
Miałam kiedyś podobną!
Specjalnie tak się zrobiło. Co? On mi siedzi na ogonie. Du, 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 du. Zawsze była taka linia? Przy wyścigach? Chyba nie. A jeszcze pójdziemy sobie na wyścigi przy tych zadaniach pobocznych. Ale to taki jakiś osobny odcinek, nie wiem. Zobaczymy. Wygrałem!
Wicher, nie dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja.
<laughs> Dzięki.
Co to?
Szansa na dogrywkę.
Teraz będziemy już grać, nie? Czy nie?
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie. Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później... Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
Ech, znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
O ty świnio.
Pracuję nad tym.
Coś bez sukcesów.
Wcześniej nie brałem pod uwagę, że się rozdzieliły. Ale spokojnie, znajdę i Annę. Bywaj.
I co, i teraz jest już zadanko zrobione? Czy jak to jest? Nie. Aha, zbadaj pozostałe wątki, czyli musimy iść teraz do wiedźmy. Ta. Kurde, tylko nie wiem, czy nie zrobimy sobie jakiejś przerwy na zadania poboczne. Co tu jest? Tu jest jakieś jedno... A dobra, pójdziemy do tej Keiry. Ta, pięćdziesiąty ósmy level to już akurat. To spoko.